Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale notopstryk. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję nowego obiektywu od O M System. Jest to sto pięćdziesiąt sześćset milimetrów, czyli obecnie najdłuższy teleobiektyw w całym systemie. Dzięki temu, że dostałem go do testów jeszcze przed premierą, to już dzisiaj możecie zobaczyć ten materiał i przekonać się, co ten obiektyw potrafi. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Tak jak powiedziałem Wam we wstępie do tego materiału, jest to najdłuższy teleobiektyw w całym systemie. Wcześniej wszystkie obiektywy z autofokusem kończyły się maksymalnie na czterystu milimetrach. Był jeszcze jeden obiektyw od Tokiny pięćset milimetrów ze światłem osiem, manualny, ale była to taka, umówmy się, dosyć egzotyczna konstrukcja, więc bardzo był, myślę, potrzebny dłuższy teleobiektyw z autofokusem, faktycznie do fotografowania jakichś bardziej płochliwych zwierząt. I fajnie, że ten obiektyw się pokazał. Jest to obiektyw serii standardowej, nie z serii Pro, więc też weźcie to pod uwagę, że na przykład różni się on od serii Pro jakością wykonania, ale bardzo wiele rzeczy w tym obiektywie mi się podoba i myślę, że warto zwrócić na niego uwagę, pomimo że nie jest to seria Pro, tylko standardowa. E, jeszcze jedna informacja na początku tego materiału, bo na pewno od razu e, zwrócicie na to uwagę po premierze tego obiektywu, e, no że przypomina on bardzo mocno Sigmę sto pięćdziesiąt sześćset. E, z wyglądu jest to bardzo podobny obiektyw, więc nie ma co ukrywać, że no, jest to jakaś współpraca między Sigmą a O M System. Natomiast obiektyw bardzo mocno został przeprojektowany w środku. Mamy tutaj zupełnie inny system stabilizacji obrazu i autofokusa, więc to jest pierwsza różnica. No i z wyglądu też mamy tutaj różnicę. Mamy w innym miejscu przyciski, też trochę inne te przyciski. Samo wykończenie obiektywu jest inne, więc na pozór jest to taki sam obiektyw, ale w praktyce jest to zupełnie co innego. No i też jest to obiektyw dedykowany na matrycę cztery trzecie, więc kiedy przeliczymy sobie ekwiwalent ogniskowych na pełną klatkę, no to w przypadku takiej matrycy mamy tutaj de facto ogniskowe trzysta milimetrów na tysiąc dwieście milimetrów, więc też jest to jakby już zupełnie inne zastosowanie, zupełnie inny de facto obiektyw niż Sigma sto pięćdziesiąt sześćset używana na pełną klatkę, bo tam mamy no dużo po prostu mniejsze to przybliżenie. Ale przejdźmy już e, konkretnie do budowy tego obiektywu. Obiektyw wykonany jest po części z tworzywa sztucznego, po części z metalu. Metalowy jest tutaj ten uchwyt e, do statywu. Jest też bardzo dobrze uszczelniony, więc tutaj nie musicie się bać e, pracy w jakichś trudnych warunkach, w jakimś deszczu, błocie. Zresztą widzicie, jaką ja mam aurę, co chwilę pada, jest ogólnie paskudnie, a ja nie boję się używać tego obiektywu w terenie. Jest on dosyć ciężki, waży dwa tysiące sześćdziesiąt pięć gramów. Jest też dosyć duży, szczególnie w porównaniu do innych obiektywów na matrycę cztery trzecie. Natomiast w przypadku recenzji Sigmy sto pięćdziesiąt sześćset wspominałem, że jest to dosyć duży, ciężki obiektyw, no bo tam miałem pod uwagę mm, tamte ogniskowe na tamte matryce. Natomiast jeśli tutaj wezmę ten obiektyw i pomyślę, że mam de facto trzysta milimetrów do tysiąc dwieście milimetrów w takim obiektywie, który waży niewiele ponad dwa kilogramy, No to się okazuje, że jak na takie ogniskowe przy matrycy cztery trzecie, no nie jest to wcale ani duży, ani ciężki obiektyw, bo no pokażcie mi inny obiektyw pod pełną klatkę o takich ogniskowych, który no będzie takich rozmiarów i takiej wagi, więc w przypadku obiektywu pod matrycę cztery trzecie zupełnie tej wielkości i wagi nie będę się czepiał, bo myślę, że jest to tak naprawdę mały obiektyw, biorąc pod uwagę zakres jego e, ogniskowych. E, Przejdźmy już bardziej szczegółowo do jego budowy. Na początku mamy solidną osłonę przeciwsłoneczną, ona jest tutaj blokowana jednym pokrętłem, możemy ją jakkolwiek założyć i, i po prostu zakręcić tą blokadę. Jest ona wykonana nawet myślę, że z metalu albo z jakiegoś takiego bardzo solidnego tworzywa, robi ogólnie dobre wrażenie. Następnie mamy standardowy dekielek e, i dużą średnicę do mocowania filtrów, bo jest to średnica dziewięćdziesiąt pięć, więc bardzo duże filtry trzeba ten obiektyw nakręcać, ale jak najbardziej jest taka możliwość. Następnie mamy taki gumowy pierścień. I on służy do tego, żeby zmieniać ogniskową w sposób e, takiej pompki, czyli nie pierścieniem, tylko łapiąc za przednią część obiektywu. Jest to po prostu często szybsze, dlatego że żeby przejechać cały ten zakres od stu pięćdziesięciu do sześciuset milimetrów, to widzicie, że dosyć sporo trzeba się tym pierścieniem nakręcić, e, a czasem po prostu łatwiej, szybciej jest złapać i przesunąć za samą końcówkę obiektywu. E, tak samo było zresztą w Sigmie. E, mamy też duży pierścień do zmiany ogniskowych, pokryty gumą i ma on regulację oporu oraz blokadę. To są bardzo fajne rzeczy. Z tej strony obiektywu znajdziemy przycisk i mamy trzy ustawienia. Pierwsze to jest takie właśnie lekkie ustawienie z lekkim oporem, kiedy bardzo łatwo możemy zmieniać ogniskową pierścieniem oraz właśnie łatwo się pracuje w taki sposób. Następnie mamy ustawienie, kiedy pierścień chodzi z większym oporem, jest bardziej precyzyjny i też już przy tym ustawieniu dużo mniej wygodnie się wysuwa go w taki sposób, więc raczej jeśli chcecie używać takiej powiedzmy pompki, to używałbym tego najlżejszego ustawienia. No i następnie mamy blokadę, którą możemy włączyć na najszerszej ogniskowej i wtedy pierścień się nie rusza, obiektyw nie wysunie nam się gdzieś podczas e, transportu, więc jest to na pewno przydatna e, rzecz. E, następnie mamy cały zestaw przycisków. Mamy na początku limiter, to zawsze się przydaje w takim obiektywie. Mamy przycisk autofocus, manual focus i mamy włącznik oraz wyłącznik stabilizacji obrazu, bo obiektyw ma stabilizację optyczną, która synchronizuje się ze stabilizacją w body. O tym Wam powiem jeszcze więcej za chwilę. Następnie mamy trzy przyciski funkcyjne, one standardowo służą do blokowania ostrości, ale możemy je przeprogramować w menu aparatu, żeby mieć tutaj jakąś często używaną przez nas funkcję. Natomiast to działa tak, że możemy przypisać jedną funkcję do wszystkich trzech przycisków. Nie możemy mieć trzech różnych funkcji pod każdym przyciskiem, tylko jak jedną przypiszemy, to każdy ten przycisk funkcyjny ją e, wywołuje. Następnie mamy pierścień do ustawiania ostrości, chodzi on z takim delikatnym oporem, nie jest jakiś super wyczuwalny, ale też w takich obiektywach już tą ostrość manualnie ustawia się bardzo rzadko, więc nie będę się tego czepiał. E, Dalej mamy ten uchwyt e, na statyw. Mamy tutaj nacięcia w standardzie Arca, więc nie musimy mieć wtedy szybko złączki, jeśli macie taki statyw. Możemy też zdemontować tą końcówkę, odkręcając tutaj te cztery śrubki. Natomiast fajnie, gdyby to było jakoś szybciej rozwiązane, żeby nie trzeba było używać tego kluczyka. W ogóle fajnie było, jakby można było ściągnąć cały ten pierścień, bo są dosyć ciężki i kiedy chcemy chodzić z obiektywem, wiemy, że nie będziemy go używać na statywie, to dobrze było jednak móc to zdemontować i mieć po prostu lżejszy zestaw. Tutaj niestety nie ma takiej możliwości, możemy tylko odkręcić samą tą końcówkę, ale musimy właśnie mieć ze sobą odpowiedni kluczyk.
E, Z tego co pamiętam, to w czterdzieści sto pięćdziesiąt i w trzysta, chociaż do trzysta Pro nie jestem pewny, można było cały ten pierścień zdemontować, więc szkoda, że tutaj tego nie można zrobić. Ten uchwyt można odblokować tym jednym pokrętłem tutaj, on nie ma tutaj żadnych blokad w pionie czy w poziomie, chodzi płynnie naokoło. No i mamy tutaj jeszcze uchwyty do paska, który jest w zestawie, żeby wtedy też pasek mocować do obiektywu, a nie do e, aparatu. Na końcu mamy już tylko solidne uszczelki, metalowy bagnet i to jest wszystko, jeśli chodzi o budowę tego obiektywu. Jakość wykonania ogólnie jest dobra, nie będę się tutaj tego czepiał. E, w zasadzie wszystko mi się w tym obiektywie podoba, oprócz tego, że właśnie tego uchwytu statywowego nie można całkowicie zdemontować. Przechodzimy już do użytkowania. Musiałem się trochę schować przed deszczem, bo już mocniej zaczęło padać, ale z tej małej jaskini opowiem Wam teraz o użytkowaniu tego obiektywu. Zaczniemy od ogniskowych. Mam tutaj sto pięćdziesiąt sześćset, czyli trzysta na tysiąc dwieście milimetrów w przeliczeniu na pełną klatkę i jest to zakres ogniskowy, który daje już bardzo duży komfort przy fotografowaniu dzikich zwierząt. Do tej pory wydawało mi się, że trzysta milimetrów na cztery trzecie, czyli to sześćset milimetrów na pełną klatkę, to jest już super i faktycznie większość zwierząt można tak fotografować. Ale kiedy mam tutaj do dyspozycji to tysiąc dwieście milimetrów na pełną klatkę, no to naprawdę komfort fotografowania chociażby ptaków z podchodzenia jest niesamowity. No oczywiście jeśli robicie zdjęcia z czatowni, to nie zawsze potrzeba aż tak dużej ogniskowej, ale kiedy właśnie fotografujecie z podchodzenia, a ja wolę ten typ fotografowania, no to daje to bardzo duży komfort. Możemy często fotografować zwierzęta, do których wcześniej nie bylibyśmy w stanie podejść na odpowiednią odległość, więc no na ten moment wydaje mi się, że to jest to super wybór dla każdego fotografa ptaków, ogólnie dzikiej przyrody, czy ewentualnie do jakiejś fotografii sportowej, kiedy też nie możemy być odpowiednio blisko danego zawodnika. E, mamy światło od pięć do sześć trzy. Jest to, uważam, ok wynik jak na taki zakres ogniskowych. E, oczywiście nie jest to jakiś bardzo jasny obiektyw, więc tutaj uważałbym z fotografowaniem w jakichś bardzo trudnych warunkach oświetleniowych, czy gdzieś w okolicach zmroku chociażby, no bo będziemy musieli wchodzić na bardzo wysokie czułości, ale nawet w tak pochmurny dzień jak jest dzisiaj, e, ja byłem w stanie spokojnie fotografować ptaki i to w locie przy I S O między czterysta a osiemset. Wychodzi mi tam czas jedna pięćsetna i spokojnie byłem w stanie zamrozić ruch. Oczywiście nie każde zdjęcie z serii było ostre, ale udało mi się osiągnąć całkiem zadowalające wyniki. Mógłbym oczywiście bardziej ten czas skrócić i wejść już na I S O tysiąc sześćset czy trzy tysiące dwieście, no to oczywiście wiązałoby się już z jakimś spadkiem jakości, a do tego I S O osiemset te, e, jakość tych zdjęć jest jak najbardziej zadowalająca. Więc ja tutaj do tego światła w ogóle się nie będę czepiał i tak często fotografujemy zwierzęta przy w miarę sprzyjających warunkach oświetleniowych, więc jak najbardziej myślę, że ten obiektyw w takiej fotografii się sprawdzi. Teraz przejdźmy do stabilizacji. Stabilizacja, tak jak wam, wam powiedziałem, synchronizuje się ze stabilizacją w body. Działa to po prostu rewelacyjnie. Tutaj stabilizacja jest nieporównywalnie lepsza do tego, co miałem chociażby w Sigmie sto pięćdziesiąt sześćset.
E, oczywiście przy fotografii zwierząt, które są w ruchu, ta stabilizacja specjalnie nam nie pomoże tego ruchu zamrozić, bo i tak musimy ten czas mieć odpowiednio krótki, ale pomaga chociażby w kadrowaniu, bo kiedy mamy tą ogniskową tak dużą, no to ciężko się kadruje, bo cały obraz nam się telepie, a ta stabilizacja jest na tyle dobra, że kiedy wcisnę sobie spust migawki do połowy, to obraz zatrzymuje się w miejscu i dużo łatwiej mi się po prostu fotografuje na tak długiej ogniskowej. No oczywiście nie zawsze fotografujemy zwierzęta, czasem fotografujemy też jakiś krajobraz i wtedy ta stabilizacja też bardzo pomaga oraz można ją wykorzystać w jakiś kreatywny sposób, na przykład panoramując e, za ptakiem w locie i ten e, obraz jest oczywiście z tyłu rozmyty, ale cały kadr jest jak najbardziej stabilny, więc też w różny, kreatywny sposób tą stabilizacją można się bawić, nawet fotografując zwierzęta w ruchu. Co ciekawe, ten obiektyw może współpracować z telekonwerterami od Olympusa, na przykład z M C dwadzieścia, który dwukrotnie zwiększa ogniskową, więc wtedy nie mamy już tysiąc dwieście milimetrów na pełną klatkę, a dwa tysiące czterysta milimetrów na pełną klatkę. Jest to już ekstremalna ogniskowa. Oczywiście też bardzo mocno wtedy spada jasność obiektywu, więc zastosowanie tego jest bardzo jakieś takie specyficzne, no ale jest taka możliwość, chociaż no mówię, w większości przypadków tego bym nie polecał, bo to muszą być jakieś bardzo już specyficzne warunki, żeby można było tak długą ogniskową przy tak y, słabym świetle wykorzystać, ale i tak fajnie, że taka możliwość w tym obiektywie e, jest. Jeśli chodzi o minimalny dystans ustawiania ostrości, to w przypadku tego obiektywu jest to pięćdziesiąt sześć centymetrów na stu pięćdziesięciu milimetrach i dwa przecinek osiem metra na sześciuset milimetrach. E, więc możemy robić zdjęcia takie telemakro, robić jakieś mniejsze detale. Oczywiście no nie jest to obiektyw typowo makro, ale jakiegoś małego grzybka czy jakąś małą roślinkę spokojnie nim sfotografujecie. Na koniec zostawiłem autofokus, bo to pewnie do Was dosyć mocno interesuje. Zarówno pojedynczy, jak i ciągły wypadają tutaj bardzo dobrze. W przypadku pojedynczego autofokusa działa to tak samo jak w innych obiektywach Olympusa, czyli momentalnie wciskam przycisk migawki i w zasadzie od razu ta ostrość jest ustawiona. Z ciągłym autofokusem również sytuacja jest bardzo dobra. Działa on momentalnie, bardzo szybko zmienia tą ostrość i doskonale radzi sobie nawet z tymi bardzo szybkimi trybami w O M jeden. Ja fotografowałem w tym trybie S H dwa z ciągłym autofokusem i nawet jakieś tam właśnie ptaki w, w locie, czy jakieś inne szybko poruszające się obiekty były ostre, więc tutaj na ten autofokus na pewno bym nie narzekał. Nie wiem, czy są tak szybki jak chociażby w trzysta milimetrów Pro czy sto pięćdziesiąt czterysta Pro, no bo nie mam porównania jeden do jednego, ale na pewno nie czuję tutaj jakiegoś dużego spadku tej y, jakości ustawiania ostrości w przypadku tego obiektywu. Nie czuję, że to jest po prostu seria standardowa, a nie Pro, bo ten autofokus działa po prostu rewelacyjnie, nawet w takich trudniejszych warunkach oświetleniowych, jakie mamy teraz, gdzie jest szaro, buro e, i tego światła jest wbrew pozorom dosyć mało, więc autofokus uważam działa tutaj bardzo dobrze. Pokażę Wam oczywiście jakieś sample, jakieś zdjęcia przykładowe też wykonane tym obiektywem, więc sami będziecie mogli zobaczyć, jak ten autofokus pracuje. Przechodzimy teraz do Lightrooma, tam pokażę Wam zdjęcia, które wykonałem tym obiektywem i porozmawiamy sobie o jakości obrazu.
Jesteśmy już w Lightroomie i tutaj jak zwykle szybko mówimy sobie jakość obrazu, jaką prezentuje ten obiektyw. Zacznijmy od takiego zdjęcia statycznego. Mamy tutaj kaczkę na gałęzi. Zdjęcie przy sześciuset milimetrach, przysłona sześć trzy, czyli maksymalnie otwarta, jedna sto dwudziesta piąta i I S O sześćset czterdzieści. I zobaczmy, jak tutaj wygląda ostrość. Może delikatnie podniosę tutaj ekspozycję, żeby lepiej to było widać. Jeśli chodzi o środek kadru, naprawdę jest z tym dobrze, widać bardzo dużo szczegółów, bardzo dużo detali, najdrobniejszą tutaj fakturę na piórach tej kaczki, więc tutaj myślę, że ostrość już od w pełni otwartej przesłony jest na bardzo dobrym poziomie. Możemy też zobaczyć, jak wygląda ostrość na brzegach kadru. No i ja tutaj nie widzę jakiegoś większego spadku ostrości. Te brzegi kadru też są jak najbardziej ostre i pełne szczegółów, więc przy takich sytuacjach, że tak powiem, statycznych nie ma z tym najmniejszego problemu. A teraz zobaczmy, jak wygląda ostrość, jeśli mówimy o fotografowaniu ptaków w locie. Tutaj mamy czaplę białą. Również takie same parametry, w pełni otwarta przesłona, maksymalna ogniskowa. No i zobaczmy powiększenie sto procent. Również tutaj mamy bardzo dużo szczegółów. Nawet w takich dynamicznych sytuacjach ten autofokus w O M jeden daje sobie radę i zrobienie takich zdjęć ptaków w locie nie stanowi jakichś większych problemów. Więc naprawdę tutaj, jeśli chodzi o szczegóły, jest dobrze. Ja też mam porównanie do obiektywów Pro od Olympusa, takich jak trzysta czy sto pięćdziesiąt czterysta Pro i tam ten obraz jest oczywiście jeszcze trochę ostrzejszy. Tutaj przypominam, że jest to obiektyw serii standardowej i jak na obiektyw serii standardowej uważam, że obraz jest naprawdę ostry i pełen szczegółów. Natomiast wchodząc w tą serię Pro mamy ten obraz jeszcze bardziej ostry, jeszcze znajdziemy w nim więcej detali. Natomiast porównując ten obiektyw do innego obiektywu z serii standardowej, czyli sto czterysta, no to uważam, że ten obiektyw wypada lepiej, jeśli chodzi o ostrość, że jest on ostrzejszy na tej maksymalnej ogniskowej, przy maksymalnie otwartej przysłonie, że ten obraz jest po prostu lepszy i tutaj nie widać aż tak dużej różnicy między serią Pro a, a tym obiektywem, jak było to w przypadku sto czterysta a serią Pro, moim zdaniem oczywiście. Też na tym zdjęciu możemy zobaczyć, że obiektyw nie ma żadnych problemów z winietowaniem. To jest jakby standardowe, jeśli mówimy o zoomach na micro cztery trzecie, tam raczej ten problem z winietowaniem, szczególnie na tych dłuższych ogniskowych, nie występował i tutaj również no, nie widać żadnej winiety, nawet na tej w pełni otwartej przysłonie. Teraz jeszcze na kolejnym zdjęciu możemy zobaczyć, jak obiektyw radzi sobie z aberracją chromatyczną. Ja tutaj zobaczę, czy korekta jest wyłączona w Lightroomie. Tak, jest ona wyłączona. No i nie ma tutaj żadnego śladu aberracji chromatycznej, nie widać żadnych obwódek na tych kontrastowych elementach, gdzie właśnie ta aberracja mogłaby się pojawić, więc myślę, że z tą wadą optyczną obiektyw radzi sobie dobrze. No i ja też na innych zdjęciach nie zauważyłem jakiegoś problemu z aberracją chromatyczną w tym obiektywie, więc takie zdjęcia jak najbardziej można nim wykonywać. Tak jak Wam powiedziałem wcześniej, też obiektyw nadaje się do robienia jakichś mniejszych detali. Tutaj mamy jakiegoś grzybka, ja też trochę podniosę ekspozycję. On był naprawdę mały, tutaj może tego dobrze nie widać na tym zdjęciu, ale ten grzybek był naprawdę mały, a mimo to udało się zrobić taki detal, on też jest tutaj ostry, kiedy powiększę sobie do stu procent, więc jak najbardziej jakieś niewielkie detale na stu pięćdziesięciu milimetrach Można tym obiektywem fotografować. Nie będzie to fotografia makro, ale jakiś mniejszy detal spokojnie nim zrobicie, co w takiej fotografii ogólnie przyrodniczej jest bardzo przydatne, że takim teleobiektywem i możemy zrobić jakieś małe elementy i, i jakieś zwierzęta, które są od nas mm, oddalone. Na koniec zostawiłem kwestię rozmycia tła. To jest oczywiście zoom, więc przy tych zoomach często to rozmycie tła no nie jest jakieś super delikatne. Tutaj też są ono takie dosyć kontrastowe, chociaż zależy to od e, sytuacji, w jakiej fotografujemy. I tak bardzo ładnie można odciąć główny element od tła, tak jak widzicie tutaj mamy jakąś mewę. No i mimo że to nie jest jakiś bardzo jasny obiektyw, to i tak przy tych sześciuset milimetrach bardzo ładnie możemy sobie oddzielić fotografowany obiekt od tła. Ta głębia ostrości jest jak najbardziej moim zdaniem wystarczająca, tym bardziej, że ja lubię, jak trochę z tyłu jednak widać, gdzie te zwierzęta się znajdują, a nie mamy tam jedną wielką rozmytą plamę. No tutaj też kolejne zdjęcie podobne, ptak w locie i również tutaj to rozmycie tła jest takie dosyć kontrastowe, co mówię, przy zoomach zdarza się dosyć często, ale fotografowany obiekt jest ostry, pełen detali i to jest, myślę, dla mnie najważniejsze. No przy takich sytuacjach, powiedzmy, mniej kontrastowych to rozmycie tła potrafi być czasem ładne, tak jak tutaj jest ono miękkie, już tak bardzo nie rzuca się w oczy. Więc jeśli chodzi o rozmycie tła, to jak na zooma uważam, że jest ok, nie jest ono jakieś bardzo miękkie, ale też nie jest jakieś bardzo odstraszające czy, czy poszarpane. E, możemy ładnie oddzielić fotografowany obiekt od tła i to tło jakoś bardzo mocno e, nie rozprasza, więc pod tym względem też obiektywu bym się jakoś specjalnie e, nie czepiał. Może po tych zdjęciach tego nie widać, ale też obiektyw nie ma jakichś problemów z dystorsją, przynajmniej ja tego nie zauważyłem, co przy też dłuższych teleobiektywach raczej nie jest jakąś często spotykaną wadą optyczną, raczej z długie teleobiektywy z dystorsją nie mają jakichś dużych problemów. Więc tak podsumowując, uważam, że jakość obrazu jest naprawdę dobra, obraz jest ostry już od w pełni otwartej przysłony i na brzegach, i na środku kadru. Możemy fotografować detale, nie ma jakichś problemów z aberracją chromatyczną, rozmycie tła jest całkiem ok jak na zooma, więc jakość obrazu jest jak najbardziej dobra. Ostrość jest odrobinę e, słabsza niż w obiektywach Pro, ale nie jest to duża przepaść jak na obiektyw standardowy. Uważam, że naprawdę pod względem ostrości i ogólnie jakości obrazu ten obiektyw wypada dobrze.
Czas na szybkie podsumowanie, bo zaczyna znowu padać i tak cud, że udało mi się nagrać dla Was ten materiał podczas tego wyjazdu. E, jeśli chodzi o podsumowanie, no to zaczniemy od ceny. Ceny bardzo dokładnej nie znam, no bo dostałem go jeszcze przed premierą, natomiast w tej chwili jest on już pewnie dostępny do zamawiania w naszym sklepie w jakiejś przedsprzedaży. E, no i macie link pod tym materiałem, tam też jest dokładna cena tego obiektywu, ale będzie to w okolicach dwunastu tysięcy złotych. Czy mało, czy dużo, nie chcę tutaj wyrokować. E, chciałoby się oczywiście zawsze, żeby obiektywy były tańsze, ale i tak ten obiektyw nie ma w zasadzie alternatywy w systemie. E, no i mamy tak długie ogniskowe, więc mimo wszystko i tak uważam, że wiele osób na ten obiektyw się e, skusi. E, jeśli chodzi o jakieś odpowiedniki ewentualnie, które mogłyby zastąpić ten obiektyw, no to oczywiście mamy sto pięćdziesiąt czterysta Pro z wbudowanym telekonwerterem. Przy zastosowaniu telekonwertera możemy uzyskać ogniskową pięćset na cztery trzecie, czyli tysiąc na pełną klatkę i światło pięć sześć, więc też jest to jakaś alternatywa, tylko że ten obiektyw kosztuje trzydzieści trzy tysiące złotych, więc no ciężko go brać na poważnie jako konkurenta dla tego obiektywu, bo jeśli stać Was na Pro, no to weźcie po prostu Pro. Natomiast jeśli szukacie czegoś trochę tańszego, no to możemy jeszcze zastosować konwerter do trzysetki Pro, wtedy mamy ogniskową sześćset milimetrów, ale światło osiem. I ten zestaw i tak będzie odrobinę droższy niż ten obiektyw, będzie ciemniejszy, no i będziemy mieli stałkę, a nie zooma, a ten zoom jednak przy takiej fotografii przyrodniczej często się przydaje, więc jak widzicie, ciężko znaleźć jakiegokolwiek takiego bezpośredniego konkurenta dla tego obiektywu w tej chwili i myślę, że była to bardzo dobra i potrzebna premiera i wielu z Was z tego obiektywu będzie po prostu za jakiś czas e, korzystać. Ja tutaj nie mam się za bardzo czego przyczepić, obudowa jest dobrej jakości, mamy te uszczelnienia, e, mamy odpowiednią ilość przycisków. E, Sama jakość obrazu moim zdaniem jest naprawdę dobra. E, Do tego mamy sprawny autofokus i bardzo dobrą stabilizację obrazu, więc moim zdaniem tworzy to z tego obiektywu świetne narzędzie do fotografii przede wszystkim dzikiej przyrody, e, w tym fotografii ptaków jak najbardziej, do jakiejś fotografii ewentualnie sportu. No naprawdę jest to w tym momencie, no myślę, że najlepszy wybór, o ile nie macie tyle pieniędzy, żeby kupić sobie sto pięćdziesiąt czterysta Pro. Na już takie totalne zakończenie powiem Wam tyle, że jeśli ja miałbym w tej chwili wybierać dla siebie obiektyw pod tego typu fotografię, pod system cztery trzecie, no to właśnie ten obiektyw bym wybrał. I jak najbardziej mogę Wam go zarekomendować. Na dzisiaj to wszystko. Oczywiście jeśli Wam się podobało, to zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie nam łapkę w górę. Sprawdźcie inne nasze recenzje obiektywów i aparatów od O M System, bo jest tego sporo na kanale. Widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!